O, super.
Okej, wygląda spoko jak na razie.
Nagasaki Outlaw. Uroki G T A. Kultury się nauczamy. Nic z tego, panie kolego.
Co, nie da rady?
Jest murzyn.
Nie, spoko jest.
No,
Mógłbyś na troszeczkę jeszcze podkręcić trade'a. Trochę ziarno jest, tak szybciej macha. No jak szybciej jedziesz, to jest trochę ziarno. A czekaj, czekaj. No ale da się oglądać. A wyrobi?
Jestem.
To jak da radę, to możesz dorzucić.
To co robimy?
Ja bym hejsta.
Ale delay jest duży. Mhm.
Gogol, no siema, tu gog ten. Gogol. Hostem u ciebie jest w ogóle Szczecin niby.
No. No jest.
Lol.
Ale Jarek, u ciebie mikrofon twój nie działa. Nie słyszę cię w grze.
Ale gracie w G T A, tak? Czy co?
Nie słyszę twojego mikrofonu. Yy, A delay, a delay jest prawie minutę. Może YouTube te, na YouTubie też można ustawić. No.
Ej, Przemek, jak będziemy tworzyć konto na tej strefie, na tym, to nazywamy po
Mhm.
Nie słyszę twojego mikrofonu.
prostu tak, jak mamy na Discordzie, czy co?
Mm-mm.
A delay, a delay jest prawie minutę.
Masz nazwać postać imieniem i nazwiskiem, które będzie dostępne w grze.
Może YouTube te, na YouTubie też można.
Dobra.
Czyli tym swoim Arturem.
Okej, no.
Ale konto, on chyba do konta pięć M chyba.
No tak.
No. Ale ty masz pieniędzy dużo tam.
Pewnie ukradł.
Przemek.
Dobra, ta, ta, zobaczę, będzie działało. Za, za, za dwie trzy minuty. Znaczy, no teraz będę mówił bla, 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 bla i powinno działać.
Bla, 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 bla.
Ale konto, on chyba do konta pięć M. Ale ty masz pieniędzy.
Dobra, ta, ta, zobaczę, będzie działało. O Jezus, ale zajebało. Dobra, działa.
Za, za, za dwie, trzy minuty.
Kurwa, oczywiście.
Znaczy, no teraz będę mówił bla, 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 bla i powinno działać.
Eee, jakiś, jakiś czyściutki dźwięk z mikrofonu, o kurde.
Tylko reszta jest cicho teraz.
Nie wiem, bo to wiesz, to tak, tak na razie zostawione, wiesz, tak mniej więcej, nie?
Mhm.
Dobra.